Troki, Litwa. W tym zamku kilkukrotnie gościł polski władca Władysław Jagiełło. Ale o tym sobie przeczytacie wszędzie. Natomiast zastanawiacie się, co taki polski władca jadał. Otóż Jagiełło uwielbiał flaki, mimo że była to potrawa plebejska. Uwielbiał też kiszki nadziewane tłuszczem, krwią, gorszym gatunkiem mięsa, warzywami czy kaszą. Na stołach u Jagiełły nie brakowało wołowiny, wieprzowiny, prażonego bażanta, cietrzewia w galarecie, gęsi z migdałami, czy też na przykład dziczyzny jak smażonych zający. Ale Jagiełło uwielbiał też pierogi, dzisiaj nazywane pospolicie ruskimi. Mało tego, u Jagiełły, jak wspominał rycerz flandryjski, na, podczas uczty było około sześćdziesięciu potraw. Jan Długosz wspomina, że było ich ponad sto. Może lekko przesadził. W każdym razie uczty były sute. Jagiełło też pościł. W jego, w, za jego rządów było sto dziewięćdziesiąt dwa dni postu. I wtedy na ucztach pojawiały się na przykład ryby, raki, ogon bobra, ale Jagiełło był bardzo wytrwały w poście i pijał wodę i jadł chleb.